Wyraźnie no.
Proszę Państwa, z samolotu J trzy postanowiła armia amerykańska zrobić dobry samolot rozpoznawczy i łącznikowy. Wiecie Państwo, jak wyglądała przeróbka samolotu J trzy na wersję wojskową?
Ten niebieski.
W bardzo prosty sposób.
Skąd ona się wzięła?
Trzeba było pójść do magazynu po puszkę farby, yy, farby maskującej Olive Drab, używanej przez amerykański korpus yy, armijny, lotniczy i przemalować samolot J trzy.
Do samolotu? O, tam ucieka daleko. Nie ma.
I tak powstał samolot o nazwie L cztery. Tylko jedyna różnica przemalowania. No tak naprawdę potem yy, troszkę więcej zmian wprowadzono. To jest R W D pięć R, proszę Państwa. To, czego oryginał w, trzydziestym, w połowie trzydziestego trzeciego roku pilotowany przez samotnego pilota Stanisława Skarżyńskiego, pilota wojskowego, przeleciał Atlantyk. Do dzisiaj praktycznie niepobity wynik. Yy, Skarżyński wsiadł do samolotu w ubraniu wojskowym.